Cześć, tu Stanisław Aniołkowski, zapraszam na TurDeTur.
Witam Was serdecznie po niesamowitych emocjach osiemnastego etapu. Słuchajcie, nie ma zwycięstwa Michała Kwiatkowskiego, chociaż wszyscy byliśmy przekonani, że ono będzie, bo ja miałem przyjemność oglądać ten etap dzisiaj z Maćkiem Bodnarem. Pamiętacie dwa tysiące siedemnasty rok, kiedy Maciek o sekundę wygrał czasówkę z Michałem, no ale Michał ma dwa etapy wygrane Tour de France i dziś, e, kiedy się oderwał, kiedy zaatakował, kiedy utworzyła się ta trójka, właściwie przez wiele kilometrów wydawało się, że to, no, że z tej trójki nie ma prawa nikt inny wygrać, że, że po prostu Michał ze swoim finiszem jest zdecydowanym faworytem. Wszyscy w to wierzyliśmy. Maciek Bodnar też siedział cały czas, mówił, nie no, z tej trójki to Michał musi. Okazało się, że, że nie ma musi. Nie wiem, dlaczego tak się do końca stało. Myślę, że Michał, Michał jeszcze będzie o tym mówił. Na razie powiedział, że no, trzeba to przełknąć, ale że to jest ten dzień, kiedy Tour de France potrafi zniszczyć emocjonalnie człowieka i że, i że on, stary koń, też no, gdzieś tam łezka mu poleciała, że nie udało się tego wygrać. Nawet nie tyle nie udało się, ile po prostu no, nie wyszła ta końcówka. Nie wyszła ta końcówka. Widzieliście wcześniej, Michał bardzo mocno w tej ucieczce pracował. Michał, tak zwracaliśmy na to uwagę, że właśnie kiedy Michał wychodzi na zmianę, daje te swoje długie, mocne zmiany, no to ta przewaga nad goniącymi kolarzami się powiększa. A kiedy wychodził na e, zmianę na przykład Campenaerts, to Campenaerts, którego znamy jako, jako ten silnik, ten motor, który potrafi wyjść i bardzo długo jechać, przecież to świetny czasowiec i on potrafi, on potrafi dawać długie i bardzo mocne zmiany. No akurat tu te jego zmiany nie były mocne i zastanawialiśmy się, czy on nie ma siły, czy on ściemnia. No i chyba jednak trochę ściemniał, chyba jednak trochę ściemniał. Sięgnął po swoje pierwsze zwycięstwo na Tour de France etapowe i, i to oczywiście też ma swoje znaczenie. Była wielka radość jego i rodziny, i ekipy, no ale, ale w nas trochę smutku, bo, no bo było blisko, było naprawdę bardzo, bardzo blisko. Słuchajcie, te etapy o takich profilach, ja już o tym wiele razy mówiłem, to są etapy, na których często bardzo dużo się dzieje i tak było, tak było na etapie siedemnastym, gdzie e, no, zwycięstwo Richarda Carapaza, Carapaz, który w zeszłym roku nastawiał się na klasyfikację generalną, był świetnie przygotowany i co? Upadek na pierwszym etapie i marzenia prysły. W tym roku miał już żółtą koszulkę i teraz ma zwycięstwo etapowe, ma tego szlema, ma etapy wszystkich wielkich turów i myślę, że Richard Carapaz absolutnie ma ten wyścig rozliczony, chociaż on ciągle nie odpuszcza. On na kolejnym etapie znowu atakował. On moim zdaniem jest ten chyba najbardziej walecznym kolarzem tego, tego wyścigu. Być może ten tytuł będzie mu przyznany, ale naprawdę Ekwadorczyk, kolarz, do którego, no nie ukrywam, mam spory sentyment, bo byłem na Giro w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy o zwycięstwo miała walczyć dwójka, no, miał walczyć Nibali z Rogliczem, a nagle się okazało, że ten Carapaz im odjechał, oni patrzyli na siebie. Trochę tak jak teraz, Vinigo z Pogaczarem, tylko że no, oni mają prawo to robić, bo, bo jakby im nikt nie zagraża. Natomiast wtedy Nibali i Roglič myśleli tak samo, a okazało się, że Ekwadorczyk był po prostu lepszy. Jak im uciekł, tak już później nie dał się dogonić, nawet ta ostatnia czasówka w Weronie mu nie przeszkodziła. Pamiętam te tłumy ekwadorskich kibiców, pamiętam, że Ekwadorczycy, których jak się nagle okazało we Włoszech jest bardzo dużo, tylko że oni no, są schowani, oni gdzieś tam sobie pracują jako pomoce w jakichś barach gdzieś i oni nagle wszyscy poczuli się mocni, wszyscy mówili o Ekwadorze i oni zaczęli uwielbiać Richarda Carapaza, uwielbiają go do dziś, tam do, do tej restauracji prowadzonej przez jego rodziców przyjeżdżają pielgrzymki. Nie wiem, czy widzieliście, jest taki dokument, do którego miałem przyjemność nagrywać tekst i tłumaczyć właśnie o Richardzie Carapazie, o kolarzu, który był mistrzem olimpijskim, jest ciągle mistrzem olimpijskim, ale do Paryża nie pojedzie, bo nie dostał powołania do reprezentacji, więc pewnie jeszcze dodatkowa taka sportowa złość, no i piękne etapowe zwycięstwo. A w, dziś no, Campenaerts no, po prostu był najlepszy, słuchajcie, zachował siłę na finisz, wygrał, był najlepszy. Michał trzeci. Michał, który z tej trójki miał wygrać, no nie, nie udało się, nie udało się. Ale jak powiedziałem, te etapy, no jeszcze zobaczcie, ten etap wygrany przez Carapaza, przecież mieliśmy tam ataki Tadeja Pogačara, no to też niesamowite, przecież ten Pogačar wiedział, że on wiele nie zyska. Ale była gdzieś ostatnio wypowiedź taka Pogačara, który powiedział: ja codziennie dostaję wiadomości, ja codziennie czytam mnóstwo postów o tym, że powinienem oszczędzać energię, ale ja już po prostu taki jestem. Kiedy czuję, że powinienem zaatakować, to atakuję, bo ja po prostu kocham się ścigać. No i to było widać. To było widać, że Pogačar kocha się ścigać. On zaatakował, później go doszli. Jeszcze później od... troszkę jakby odpuścił tego Remco Evenepoela. To jest to, co właśnie mówię. On patrzy na Vinigo, a z Remco oni się jakoś bardzo skumplowali na tegorocznym Tour de France. Widać, jak oni tam sobie rozmawiają, żartują, czekając na ceremonię dekoracji. Więc gdzieś tych dwóch kolarzy złapało ze sobą kontakt. I mam wrażenie, że wczoraj, kiedy Remco pojechał, to Tadej właściwie powiedział, no dobra, Jonas, jeśli chcesz, to goń, ja gonił nie będę. Ale i tak, na końcu jeszcze skoczył, jeszcze te dwie sekundy nad Duńczykiem zarobił i jak powiedział na mecie, jestem z tych dwóch sekund bardzo zadowolony. Tak więc działo się, działo się. Tadej pokazał po raz kolejny, że jest mocny i że on po prostu atakować nie przestanie. E, powiedział w, tym, w tej samej wypowiedzi powiedział jeszcze, to czasem się opłaca, a czasem nie. Jak to w życiu. Ale trzeba to ryzyko podejmować. No i przecież tak naprawdę no, wszyscy go za to lubimy. Ja wiem, że już pod tymi moimi filmami w wielu innych miejscach pojawiają się głosy, że to doping, apteka, coś tam. Słuchajcie, dopóki Nikt tego nie udowodni. Ja nie zamierzam patrzeć w ten sposób na kolarstwo, bo patrząc w ten sposób, ja powiedziałem już kiedyś dawno, wiele razy, ale może jest nas coraz więcej, może muszę to powtarzać, że ja znam zawodowy sport. Nie tylko kolarstwo, cały zawodowy sport. I za żadnego sportowca nie dam sobie ręki uciąć, ale dopóki sportowiec nie zostanie złapany, no to patrzenie na sport właśnie w ten sposób, że a, apteka, a jak ktoś tam jeszcze pisał pod tym filmem, U C I skorumpowane, WADA skorumpowana, wszyscy kryją do, dopingowiczów i no czyli właściwie, no po co to oglądać? No albo się tym emocjonujemy, albo się tym bawimy, yy, albo nie. A jak nie, no to nie ma sensu tego oglądać, bo sport to są emocje. Kiedyś było takie hasło e, reklamowe Eurosportu i ja myślę, że ono jest bardzo prawdziwe. Sport to emocje. Dopóki nas to wszystko emocjonuje, dopóki potrafimy się y, tym cieszyć, to to ma sens. I moim zdaniem ten show, zresztą z Maćkiem Bodnarem też dzisiaj o tym rozmawialiśmy, Maciek też mówi, no to co pokazuje Pogačar, na to się po prostu przyjemnie patrzy, bo, bo chce się oglądać takich kolarzy. On mówi, co, co ileś czasu wyrastają, właśnie ktoś wyrasta ponad przeciętną. Przecież Maciek jeździł z Saganem, który no, był właściwie pierwszym z tego młodszego pokolenia, który tak nagle wyskoczył i zaczął wygrywać. Yy, więc no, myślę, że tak samo jest z Tadejem Pogačarem i widzimy, a Jonas Vingegaard, no ja myślę, że to jednak nie jest to sto procent formy. Oczywiście, słuchajcie, mamy trzy etapy do końca tego wyścigu, dwa etapy bardzo ciężkie, no bo zobaczcie, jakie to są profile. Etap dziewiętnasty, no trzy poważne podjazdy, zakończenie na Isola dwa tysiące, wszystko tutaj można zrobić. Jak ktoś jest mocny, to tutaj może zarobić nad rywalami, może stracić do rywali, może odrobić swoją stratę. Tutaj wszystko na tym etapie jest możliwe. Te podjazdy są naprawdę bardzo, bardzo trudne. To zobaczcie, już Col d'Ivar to jest długi, trudny podjazd, a jeszcze trudniejsze jest Le Bonnet. Tutaj są te, widzicie, czarne fragmenty pozaznaczane. To jest naprawdę długi, trudny, bardzo trudny podjazd, prawie dwadzieścia trzy kilometry podjazdu. No i na koniec zostaje Isola dwa tysiące, także niełatwy podjazd, więc no wszystko, wszystko się może wydarzyć. Isola dwa tysiące to jest ponad szesnaście kilometrów podjazdu, średnie nachylenie siedem przecinek jeden. No i widzicie, jak tu są strome momenty, a więc to będzie niezwykle wymagający etap, a po nim etap wcale nie łatwiejszy, etap na Col de la Couillole, cztery podjazdy, Col de Braus to jest premia drugiej kategorii, ale później mamy Turini, prawie dwadzieścia jeden kilometrów podjazdu, później Colmiane siedem i pół kilometra podjazdu, no i na koniec prawie szesnaście kilometrów Col de la Couillole. To Kolejna bardzo ciężka przeprawa w tym wyścigu. Widzicie, Couillole właściwie całe na czerwono. I no, kto wie, kto wie, co się jeszcze może w tym wyścigu wydarzyć. Później będzie czasówka, także z dwoma podjazdami. Oczywiście przy takich różnicach w klasyfikacji generalnej jak w tej chwili, czyli z przewagą e, trzech minut i jedenastu sekund Pogačara nad Vingegaard, ponad pięć minut traci Evenepoel, no już dalej to są olbrzymie straty. Ta czasówka niewiele zmieni, ale być może po tych dwóch etapach okaże się, że te różnice się zmniejszą. No, Vingegaard liczy na ten słabszy dzień Pogačara, chociaż wydaje się, że to jednak Vingegaard nie jest w takiej dyspozycji, w jakiej chciałby być yy, i myślę, że, no, że on sobie też z tego zdaje sprawę. Jak mówiłem, nie podda się, ale, ale będzie mu bardzo, bardzo trudno. Tak więc dwa naprawdę piękne etapy za nami. Myślę, że i jazda Carapaza, i jazda Pogačara, ale przede wszystkim no, dziś jazda Michała Kwiatkowskiego dostarczyły nam wielu, wielu emocji. To były dwa piękne etapy, trzy jeszcze, no myślę, że równie pięknie, a być może nawet piękniejsze przed nami. Także zapraszam Was serdecznie na transmisję w Eurosporcie. Zapraszam Was do kolejnych nieregularników, bo ja jestem przekonany, że jeszcze w tym wyścigu sporo może się wydarzyć. No i zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału.